Pusheen, mam rurki, ale nie wiem, co z nimi zrobić. Co, mam je przetestować? Weroniko, och, moja kochana, ja kupiłam sody, więc pomogę ci. Tak, test sody! A, Pusheen! Cześć kochani, witam na kanale Pusheen Girl. Dzisiaj Pusheen wszystko zdradził. Będziemy testować napoje. Jej! Mieliśmy słodycze, a teraz czas na napoje, co nie? Chodźcie i testujemy. Tak dużo napojów. Jaki wybrać? Hm. Może kolę waniliową? Ale jak ją zabrać? Nie. <laughs> Przepraszam. A był taki piękny zamek. Uuu, czuję wanilę. I czuję ko- Coca-Colę. Okej, okay. Próbujemy. Bardziej wyczuwalna w smaku jest Coca-Cola i też nie jest słodkie. Ale dobre! Co teraz przed... O, doktor... Nie, nie doktor Pepper, bo jak te napoje mi zaszkodzą, to doktor Pepper mnie uratuje, prawda? O, nie odbił. Weroniko, co ty myślisz? Nie odbiję ci, bo to jest tylko soda. Fanta, ty mi odbijesz? Dalej nie. A dobra. Hm, wreszcie wypiję. Yeah! O, hmm, o czym zapomniałam? O no tak! Zapomniałam powiedzieć, że to jest Fanta winogronowa i pięknie pachnie winogronami. Wow! Czuć mocno winogrono. Jest bardzo fizzy. <laughs> Hmm. Czy coś mam na języku? O, o, kto, trochę mi zabarwiło język. O, jakie to jest dobre! Okej, przestań to pić. Wiem, że jest dobre, Wera, ale musisz przestać. Bo wypijesz wszystko, a ciocia Aga też chce trochę. <laughs> Proszę, ciociu.
Dzięki.
Przepraszam.
Dobra.
Okej, doktor Pepper na końcu. Może teraz Vimto Fizzy. Okej, pijemy. Jej! Wow, to strzela jak orężatka musująca. Nie wiem, czy to słyszycie. Proszę. Okej, pijemy. Trochę się boję. Po pierwsze, kolor jest różowy. Po drugie, smakuje jak polska oranżada. I po trzecie, jest bardzo fizujące, czyli napój bardzo gazowany i tutaj przez rurkę przechodzi. O nie, czegoś takiego jeszcze nie piłam.
Wróciłam! Rurki gdzieś zginęły, więc musiałam nowe przynieść, ale w takich samych kolorach. Okej, Coca Cola. Jaki kolor? Niebieski. Coca Cola o smaku wiśni. Uuu, i ma taką małą wiśnię. Bo jak mówiłam kiedyś, wszystko musi być małe! Hashtag relatable. Ta Coca-Cola intensywnie pachnie. O, dzień dobry. <laughs> Okej, pijemy. Wow! To, to, to sama wiśnia. Takie dobre. Hej, Wera! Tak Pusheen? Boję się trochę. Tak Pusheen? Masz nagrywać. Pusheen, posłuchaj mnie za chwilkę. Muszę teraz wszystko wypić, ale jak będę musiała później to wypić, to będę musiała się dzielić. Okej, dziękuję. O, patrzyliście na to? Um, podzielę się z wami na pewno. Hmm, tyle doktor Pepper. Nie potrzebuję go. Czuję się absolutnie okej. Ale to nie jest prawdziwy doktor. A może jesteś i magicznie smakujesz? Okej, przepraszam, jestem, jestem za dziwna. Za dużo słodkiego wypiłam dzisiaj. Okej, idę do doktora. Ugh, dziwnie pachnie. Trochę się boję. To ma być doktor. Okej. Ups, i się oblałam. To nie moja wina, to doktor Pepper. Smakuje trochę migdałowo, słodko. Mm-mm, nie podoba mi się. I tak wypychało rurkę, że musiałam ją wyjąć. I też dziwnie pachnie. A to miał być doktor. Chyba się nazywa Pepper, bo nikt nie lubi Pepper. No, ja nie lubię, więc nie będę tego picia lubić. Więc proszę, Pusheen, podzielę się z tobą, Pusheen. Doktor Pepper jest twój. O, jak dziwnie smakuje! Biedny Pusheen. Najlepsze, zgadnijcie. L. Tak, Coca Cola wiśniowa. Tak czuć wiśnie i ja uwielbiam wiśnie. Okej. Coca Cola, a później Fanta winogronowa. Slącza.
Następne to Coca Cola waniliowa. Przedostatni to fizujący Vimto. Uh. I najgorszy to jest doktor Pepper. Ech, Okej, skończyłam nagrywać. Hola, hola Vera, co ty robisz? Masz się pożegnać. Pusheen, czemu mi nie przypomniałaś? Przecież to nie mój kanał, to twój i cioci Agi. Nie mój. Pusheen, to mój i cioci Agi i twój kanał. Okej? Okej. Przepraszam, kocham ten kanał. Jesteś śmieszna i widzowie są najlepsi. To jest mój Pusheen. Chodź ty do mnie. Okej, przepraszam. Pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę, subskrybować i w komentarzach napisać, czy próbowaliście tych napojów i jaki wam najbardziej smakował. Bo mi Coca Cola. Yeah! Czas, żebym się pożegnała. I pamiętajcie, rurki z Ikei są najlepsze!